Gracie sobie pierwszy kupon w eWinner. Jeżeli nie wejdzie, wraca do Was kasa, której nie musicie obracać, od razu możecie to wypłacić. Promocja jest cały czas aktualna, już mówię, o co w niej chodzi i lecimy do kuponu. Jeżeli nie macie konta w eWinnerze, to jest polski legalny bukmacher, a założycie je z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem i użyjecie kodu promocyjnego 155 VIP, tak jak widzicie teraz na grafice, no to tak jak mówiłem, możecie sobie huknąć pierwszy, obojętnie jaki kupon w tej promocji, maksymalnie za 176 zł i 14 groszy. Jeżeli ten kupon nie wejdzie, wróci do Was 155 zł, które od razu możecie wypłacić. Nic, absolutnie nic nie trzeba obracać. Różnica w zwrocie to oczywiście podatek, trzeba o tym pamiętać. Jeżeli wygracie, oczywiście też kasa jest wasza, nic nie trzeba obracać. Tu są zwroty na konto depozytowe, więc można i trzeba z takiej promocji korzystać. Jeżeli ktoś nie ma konta, odsyłam do pierwszego komentarza pod tym filmem. Kod promocyjny 155 VIP, rejestracja zajmuje 2 minuty i można działać. Dzisiaj wyjątkowo na tym kanale nasze typy żużlowe, bo na głównym do naszych typów mamy typy na piłeczkę. Dwa ostatnie kupony z żużla, tak jak teraz widzicie, zielone, więc mamy nadzieję, że będzie hat-trick i trzeci z rzędu wjedzie na plus. Dodatkowo dorzucimy dzisiaj konkurs, do wygrania będzie 5 dyszek. Startujemy. Zanim przejdziemy do typów na szybkości konkurs, co trzeba zrobić, żeby zgarnąć 5 dych? No oczywiście subskrybować kanał, zostawić łapę w górę pod tym filmem i w komentarzu typujecie dokładny wynik w dzisiejszym meczu pomiędzy Falubazem Zieloną Górą a Motorem Lublin. Dodatkowo, jak zawsze, dopisujecie swój login gracza z eWinnera. To są standardowe zasady, typujemy do godziny 20:30, także dokładny wynik Falubaz Zielona Góra, Motor Lublin i dopisujecie swój login gracza z eWinnera, żeby była jasność i no i bawimy się. Komentarze edytowane czy dodane po tej godzinie, czy bez loginu gracza na eWinner po prostu nie biorą udziału w zabawie, a teraz lecimy do naszych typów. I oczywiście jak zawsze na start zapraszamy do grupy naszego dobrego kumpla Strefa Typów. Codziennie moderowane posty, posty na wasze kupony, mnóstwo konkursów, mnóstwo voucherów do wygrania. Pierwszy link w opisie pod tym filmem, skakujcie, zobaczcie, o co tam chodzi, a teraz przechodzimy do typów. 2 dni z żużlem udane, powoli łapiemy rytm. Dzisiaj przed nami kolejne spotkania Ekstraligi Żużlowej, a my postanowiliśmy tym razem zagrać singla po smakowitym kursie 2,85. Robert Lambert najlepiej punktującym zawodnikiem w meczu Sparta ROW Rybnik. Brytyjczyk jest w fenomenalnej dyspozycji, regularnie zdobywa po kilkanaście punktów w meczu, na trasie, niezależnie od toru, imponuje brawurą, szybkością, znakomitym przygotowaniem. Co najważniejsze, Lambertowi nie brakuje jazdy. Znany jest z tego, że potrzebuje dużo okazji do startów, a dzięki dynamicznej formule cyklu SEC na pewno mu ich nie brakuje. Poza tym jednym popsutym biegiem w Rybniku, gdzie po prostu odcięło mu prąd, no, Lambert jest po prostu, tak jak mówiłem, fenomenalny. Dziś na torze, który sprzyja walce, na torze, który Lambertowi pasuje, ma szansę na start nawet w 7 biegach, co przy jego postawie w ostatnich dniach, tygodniach sprawia, że realnie może zakręcić się w okolicach 14, może 15 oczek, a to z pewnością wystarczy do wygranej jako top scorer. No, rywali ma głównie w zespole gospodarzy, gdzie liderzy mogą nawet odpuścić biegi nominowane na rzecz młodszych zawodników. Perspektywa aż 7 wyścigów jest tutaj kluczowa i naszym zdaniem zostanie ona w pełni wykorzystana.
No i tutaj oczywiście widzicie naszego singla, kupony zawsze wam pokazujemy. Gramy tak jak zawsze w eWinner i przypominam, jeżeli założycie konto w eWinner z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem i użyjecie kodu promocyjnego 155VIP, to macie zwrot stawki za pierwszy, ewentualnie przegrany kupon właśnie na taką kwotę. No i dobra, moi drodzy, na dzisiaj to było na tyle. Dzięki wielkie, że oglądaliście do samego końca. Oczywiście jak zawsze na sam koniec zapraszam do subskrypcji kanału, zapraszam do naszych grup i na pozostałe kanały. Wszystkie linki macie w opisie pod tym filmem. Zachęcam do brania udziału w konkursie, bo 5 dyszek trafi do kogoś z was. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się. Na razie.